W aktualnym odcinku.
Kieruję się w stronę ratusza.
No bo jak pomogłeś temu się odblokować, to się dziwisz? Co za mózg?
Where is my super suit?
Witajcie ludzie, z tej strony PerKorn. A to zagramy w LEGO Iniemamocni. Jak można się domyśleć, po tytule gra opowiada o rodzince Iniemamocnych, jednakże w świecie LEGO. Będziemy sobie grali z polskim dubbingiem i tak dalej. Ogólnie przypomniała mi się ta gra ostatnio, a tak naprawdę taka, która wyszła w latach dwutysięcznych. Chciałem ją ograć, tylko niestety nie wiem, czy w ogóle posiadam płytkę, czy skąd ja ją miałem, a polskiej wersji już też nie idzie znaleźć niestety. Stwierdziłem, że no chciałem pograć w Iniemamocnych, ale że nie ma tego, czego pożądam, to zagramy sobie w wersję LEGO. Więc zobaczmy sobie, jak rodzinka Iniemamocnych.
Co, piątek?
Piątek.
Patrzcie! Oto człowiek szpadel wrócił na powierzchnię! Czeka was dogłębny wstrząs!
Zaraz się wymknie! Podrzuć mnie!
Już ciekawe fizyka działa w tej grze.
O, Toni! Cześć! E, to nie jest tak, jak myślisz.
Szpadel, znowu się spotkamy.
To cześć!
Człowiek szpadel uciekł.
Musimy zatrzymać to coś, zanim dotrze do estakady! Chyba mamy towarzystwo.
Chyba masz rację.
Pod kopią naszej pewności siebie.
Wypowiedzieliśmy wojnę naziemnemu światu! Nie powstrzymasz nas!
Srogo pożałujecie, że wyszliście.
To może piwo w takim razie. A wiem, czy się bije.
Teraz mnie zdecydowanie napada.
Wy naprawdę lubicie dostawać w kość.
Pierwsza grupa pokonana. Podnieść czuć górnikami. Fajnie byłby tutorial. Aha, jest, na dole. Ale wcześniej mi nie mogli dać.
Utylizuję śmieci!
Oj, to ona mnie uleczyła? Czy to była jakaś tam miłosna sytuacja?
Klasyczna bójka z bandziorami.
No.
Czy ktoś sam wskoczył w te wiertła?
Dają. Jeśli myślisz, że przeszkodzisz nam ratować miasto, to się...
Okej, czy fajne kombosy można robić? Na to wygląda. Gladem ciosów, jak jest ktoś kuszony. Użyj super ataku. A to nie powinien być i nie ma mocny atak?
Ruszajmy dalej.
Bob, jedna szynówka!
Mrożą! O tak!
To tam siedzi za kółkiem, bo prowadzi jeszcze gorzej niż ty.
Nikt! Próbujemy to zatrzymać.
Jeśli dostać się za koło zębate, dasz radę je zamrozić?
Tak, jeśli się zatrzyma, chyba zdołam się czynić.
Spoko! Lotowa klamra już podaję.
Dłoń. Ja chyba nie mogę w tym stać. A nie mogę się po prostu tego wiertła zamrozić? Zamiast tak dłoń tworzyć? Na bardziej logiczny wybór to była, ale dobra.
Od razu lepiej. Za mną!
Szkoda, że nie zamontowali nam tu wyłącznika.
Biegnijmy dalej.
Rany, ci kopacze są z gruntu nikczemni.
A mogę ich zamrozić? Mogę. Swoich też.
Ilu ich tam jeszcze jest? Tracimy czas!
A w ogóle muszę z nimi walczyć? Nie mogę iść dalej?
Kostiumiki ryją mi banie!
Patrz, wywietrznik. Właź do środka. Musi tam być coś przydatnego.
Dobry pomysł. Poszukam panelu sterowania.
Chodzimy. Jest jak wąż.
Jeśli ustawię tę platformę dość wysoko, Bob będzie mógł przerzucić mnie na estakadę.
No to pchać? Śmiesznie mnie, że nie widzą.
Zaraz tam będę. Przygotuj się, żeby wrzucić mnie na estakadę.
Będę tuż za tobą, skarbie.
Powinnam chyba najpierw pozbyć się wózka.
O, coś to się blokowało? A, że to wybudować na nowo. A raczej coś innego w sumie.
Dalej, Bob, rzucaj! Stać! Zatrzymajcie się!
Szogry się zatrzymali. Przecież przeważnie jest takie, e, ale się śpieszy do pracy, albo gdzieś tam. Ty akurat ich nas tych zatrzymaliśmy też.
Uważaj, tato!
Max! Rany, rany, rany! Max, niedobrze!
Tato, nic ci się nie stało?
Tak, wszystko gra, córciu, tylko utknąłem. Zbudujesz coś, co pozwoli nam wejść do pojazdu szpadla?
Po tym, jak uratujemy mieszkańców, tak?
Jasne, ja tu sobie poczekam, a wy musicie współpracować.
<laughs>
Spokojnie, tato!
Czyżby nowe postacie do blokowania? Viola i Max? Czyżby? I mrożą. Punkt kontrolny, to coś mogę zbudować na to, tak? A, tylko muszę mieć jakieś cztery i mega klocki.
Fuj, to śmierdzi jak twój pokój.
<laughs>
Chyba ty! Nie, chwila.
Dzieci, przestańcie.
Nie ty! Dobra. Jak w pierwszej części.
Do biegu, gotów, max!
Aż każa sterować nie mogę. Babcia z wózkiem.
Moje młodzieńcze!
O, pewnie można coś zbudować z tego.
O, błyskotka!
Potrzebujemy więcej tych klocków, żeby coś zbudować. Ale najpierw ratujmy ludzi.
Tak, najpierw ludzie. Poradzimy sobie. Na pewno nic ci nie jest?
Jestem cały, dzięki. Lepiej pomóżcie pozostałym.
Wiem, że nie można wody zamrozić.
Całkiem fajne. Na pewno dzięki moim mocom potrafię coś z nich zbudować, by ocalić tego kierowcę. Nie przebijesz mojej wyczesanej pętli! Spróbuję zebrać te klocki w moim polu siłowym.
To próbujemy, tak jak mówisz.
Musimy to najpierw zniszczyć! Myślę, że zebrałam już dość. Zaraz pana zdejmiemy!
Dobra, zobaczę, to zrobi.
Zaraz spadnę!
I co zbudowałem?
Spokojnie!
Aha, jakiegoś kwiatka ruchomego.
Uff, ostatni raz jeżdżę po towar do innego stanu. Dzięki za ratunek. Myślałem, że już po mnie.
Następny klocek! Mało nam brakuje!
Kurwa, Max się fajnie walczył, strasznie szybki jest. Dobra, co jeszcze?
Wow! Uważajcie!
Dzieci, uwaga na samochód.
O, o!
Fajnie! Ja też chcę!
Precz z naszego okna!
To mi chyba znowu Max jest potrzebny. A nie, Prożon. Młodym kto, Max?
Miłego ślizgu!
Mrożon? Dziękuję. Od dawna jestem twoim fanem.
Przecież autograf poproś.
Zawsze chętnie pomogę. Lepiej się gdzieś schroń.
Tato! Kolejny klocek!
Dobra robota, ludziska.
Tato!
Nic mi nie jest.
Pewnie teraz pan Iniemamocny podrzuci kogoś, tak się daje.
Dzieci, musimy wejść do mechanicznego kreta i znaleźć maszynownię. Jesteśmy prawie gotowi. Jeszcze jeden klocek i budujemy.
O! Widzę go! Tam wyżej! Tak, ale wspinaczka odpada, więc będziesz musiał kogoś tam wrzucić, tato.
A, najpierw podnoszę, dobra.
Fire in the hole. Mamy to.
Nie przestawajmy. Już prawie koniec.
Jeśli tak mówisz, to masz rację. Z naszych połączonych literek I powstało dokładnie to, literka I. I nie ma mocno. Ma...
Pora pomajsterkować.
Na pewno dasz sobie radę, tato. Przy składaniu grilla raczej się nie popisałeś.
<laughs> Albo sobie cisną w takiej sytuacji.
Dobra, zaczynamy. Kieruję się w stronę ratusza.
No bo jak pomogłeś temu się odblokować, to się dziwisz? Co za mózg?
Znowu się pokazali! To nasza okazja! Za nimi!
Max, Viola!
Jesteśmy, mamo! Jesteśmy, mamo!
Maszynownia jest gdzieś tutaj.
Jesteś teraz maszynowni?
Trzymajcie się blisko, żadnego zwiedzania.
Dobra, jest nam potrzebna. No. Tylko się przenieść, jak stoją obok siebie wszyscy.
Dalej, szybko, ruszcie się!
Brawo, synu, brawo.
Jak tu weszliście? Zatrzymać ich!
Zaczynam tracić do nich cierpliwość.
O, o, mama się wkurzyła!
Super atak. Jest jak The Flash.
O, gotuję tutaj lawę.
Dorzucać węgla, bo silnik się przegrzeje. Myślisz, że ten towar rośnie na drzewach?
W sumie węgiel to prastare szczątki roślin.
Nie ładuj mi wiedzy do głowy.
Ej, może my przegrzejemy ten silnik.
No i przegrzaj silnik.
Znajdźmy więcej węgla i go tam wrzućmy.
Proszę bardzo, już mamy.
Trzeba zapakować ten wózek do windy.
Ostrożnie, ta maszyneria wygląda niebezpiecznie.
Szkoda, że nikt mi nie pomoże. Teraz jestem ciekawe, czy dwie osoby pchały szybciej.
Wiola, trzeba włączyć tę windę.
Się robi, mamo.
Co, będzie biegała w miejscu jak królik?
Biegam zbyt wolno, żeby ją włączyć. Hmm, może to zadanie dla Maxa?
No to chodź tu. Się pyta głupio, czy przyjść.
Widzę wyżej jakąś szynę. Mogę tam kogoś podrzucić.
Może Astynę. Ups. To że mi się teraz perspektywa zmienia.
Zaraz wsypię węgiel do silnika, żeby się przegrzał. Dobra, trzymajcie się!
Chociaż chyba nie umrzemy.
Nagrzewa się! Dalej, szafuj, szafuj!
To się nie uda.
Mamy mało czasu. Trzeba ściągnąć zbiornik z chłodziny. Wtedy silnik na pewno wybuchnie.
Te piski w ogóle tej maszyny brzmią trochę jak moja mikrofalówka.
Więcej! Jesteśmy coraz bliżej ratusza.
Ty ich tam załatw.
Wcale nie są tacy twardzi.
Podniosę to, żebyś mogła wspiąć się do zbiornika.
W razie podnoś. Co się musi zgadzać. Same plaskacze. Teraz zobaczcie, jaką moc ma Lestyna. Pewnie takie wirło dookoła. Lekarz i nie mocno. Dawaj, Lestyna, zatrzymaj to.
Dawaj!
To teraz. Pewnie pan nie ma mocno.
Tato, szybko, pociąg! Tylko ty masz dość siły.
Jak się na niego zmieniło. No rzecz. Naprawdę muszę sam go wybrać.
Pora spuścić trochę pary!
Jakie teksty się w tej grze sypią.
Nie! Nie ma czasu! Udało się!
Tato, była dziś jeszcze inna sytuacja. Z dzieciakiem i moją maską.
Nie ruszać się!
Ale o co tu chodzi?
Przecież pomogliśmy. Podkopani, złoty klocek, przyznano. Pod, pod koniec gry byłem najbardziej bogaty.
Ciąg dalszy nastąpi. To zobaczmy, co tu się właściwie wydarzyło. Dlaczego oni mają do nas?
Cóż, nie jest dobrze.
Zrobiliśmy coś nie tak.
Superbohaterowie są nielegalni. Może to nie fair, ale takie mamy prawo.
A co byście powiedzieli na zmianę tych przepisów?
Kocham superbohaterów! Winston Devor, mówcie mi Win. A to moja siostra Ewelina.
Czołem, superbohaterowie!
Pozwólcie, że o coś spytam. Co jest główną przyczyną tego, że musicie się ukrywać?
Ignorancja.
Wizerunek. Jeśli chcecie, żeby ludzie zaczęli postrzegać superbohaterów inaczej, musicie przedstawić światu swój punkt widzenia.
Jak mamy to zrobić?
Musicie przedstawić światu swój punkt widzenia.
Zamontujemy wam na superstrojach takie małe kamery. Mój własny projekt.
Teraz potrzeba tylko superanckich superbohaterów. Waszej trójki. Zmieńmy prawo dla wszystkich takich jak wy.
To brzmi wspaniale.
Panie Devor, to miłe, ale jest pan zbyt hojny.
Nonsens, przynajmniej tyle mogę zrobić.
To! To jest nasz nowy dom?
Normalnie wygląda. Brakuje tylko basenu. Może w ogrodzie faktycznie jest.
To miejsce jest <laughs> niesamowite. Aż dziw, że Devor nam go tak po prostu użyczył.
Tak, kupił je od ekscentrycznego miliardera. Motel nie może się równać. Mamy trochę więcej miejsca i wodospad.
Znacznie więcej miejsca, tato.
Ogromny, wspaniały! Możemy go zatrzymać? Proszę!
Proponuję wrzucić na luz i po prostu się rozgościć.
Cóż, i pozwiedzamy sobie nasze mieszkanie dopiero w kolejnym odcinku.